Słuchajcie, prawda futbolu rzadko śpi. Nie mówię, że nie lubię pospać, ale czasami nie warto spać. Długi dzień za mną, mnóstwo przygód. Wstałem o szóstej trzydzieści, ponieważ miałem urzędową sprawę do załatwienia na ósmą rano. Natomiast też coś spowodowało, że musiałem się wybrać na Śląsk, stąd nadaję z Śląska, z hotelu Zielony Ogród. Notabene tu internet na szczęście działa, bo pakiet moich danych został wyczerpany, chociaż jest niemały, bo mam jakiś X L. Natomiast prawda jest taka, że nie mogę dokupić tego pakietu, mimo że próbuję to zrobić. Mam nadzieję, że mnie widać, że słychać i że chwilkę porozmawiamy o Legii dzisiaj, bo wydaje mi się, że zawsze warto drogę polskiego klubu do Europy komentować, w szczególności do Ligi Mistrzów. Legia zmierza do Ligi Mistrzów. Widzę polemikę, jaka jest między Wojtkiem Kowalczykiem a Mariuszem Piekarskim na Twitterze. Ja bym powiedział tak, komuś można przyznać rację, komuś nie. Obaj mają trochę racji. Natomiast ta racja Mariusza jest taka, że my wychodzimy z pewnego pułapu, z pewnego dołka, że mamy zastaną, określoną sytuację, na którą pracowały te polskie kluby zgodnie przez kilka lat. Legia dopiero za czwartym podejściem, słuchajcie, i to jest prawda futbolu, dopiero za czwartym podejściem, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów od sezonu dwa szesnaście dwa siedemnaście, przeszła dwie rundy w eliminacjach Ligi Mistrzów. I to jest poważna prawda futbolu. To jest poważna prawda futbolu, pokazuje, jak, jak trudna jest sytuacja polskiego futbolu klubowego, jak źle zarządzano polskim futbolem klubowym. Też mówmy prawdę, nie wahajmy się tego mówić. Ja absolutnie specjalnie tutaj zająłem głos w sprawie Probierza i Filipiaka, bo uważam, że tą drogą daleko nie pójdziemy. Legia miała w tym czasie prezesa Mioduskiego różne momenty. W dwa tysiące siedemnastym nie przeszła dwóch rund eliminacji Ligi Mistrzów, w dwa tysiące osiemnastym nie przeszła dwóch rund eliminacji Ligi Mistrzów, w dwa tysiące dziewiętnastym mistrzem był Piast Gliwice, w dwa tysiące dwudziestym też nie przeszła dwóch rund eliminacji Ligi Mistrzów. Więc tym bardziej należy doceniać te dwie rundy, cztery zwycięstwa. Oczywiście ja bym powiedział tak, Czesław Michniewicz ma pełną świadomość drogi. To, czego jakby nie chciał, nie potrafił, nie wiem, czy bardziej nie chciał, czy bardziej nie potrafił zrozumieć Dariusz Dziekanowski w studiu przy Superpucharze. Ja z nim dyskutowałem, natomiast on jakby uważał, że należy grać zawsze najlepszym składem, że najlepszy skład to jest coś, co jest podstawą w takiej rywalizacji jak mecz o Superpuchar. Natomiast ja sobie myślałem w kontekście jakby i Legii, i jakby wszystkich polskich klubów, bo Legia pracuje na dorobek polskich klubów, tak samo jak Raków, Pogoń czy Śląsk. To trzeba powiedzieć jedno, że jakby jest potrzeba awansu runda po rundzie i Michniewicz gra w Europę, tak bym powiedział z pełną świadomością. Nowy kontrakt dla Michniewicza. Nie wiem, jak długi on ma kontrakt. On ma chyba półtora roku plus rok, więc tak naprawdę ma na dwa i pół roku. Więc ja bym się z kontraktem akurat dla Michniewicza absolutnie nie spieszył, bo ten kontrakt, który on ma, to pewnie jest bardzo znaczący kontrakt na, na polskie warunki. Dwa, pewnie trwa do końca kontraktu konieczność płacenia. To też jest pewien paradoks, bo słyszę, że Aleksander Vuković, który ma kontrakt z Legią, dzisiaj nie, nie jest w stanie podjąć rozmów z innymi klubami, ponieważ on zarabia na fakturę sto dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie i nie wiem, chyba Zagłębie Lubin orientowało się w tej kwestii i słyszało, że, że on ma ważny kontrakt z Legią i trudno zrezygnować z takiego kontraktu i to nawet nie ma się co obrażać na Aleksandra Vukovicia czy na trenerów, którzy domagają się płacenia tych kontraktów. I ta Legia w ostatnich latach miała wielu pod kontraktem trenerów, których później opłacała po zwolnieniu, de facto tak było. W pewnym momencie chyba Legia miała trzech czy czterech trenerów jednocześnie płaconych, tych pierwszych trenerów, nie mówię o sztabach. Więc zobaczcie, te podpisywanie kontraktów to też jest jakiś paradoks. Ja rozumiem, że taki Czesław Michniewicz może podyktować Legii warunki gry, prawda? Właściciel klubu, prezes klubu Dariusz Mioduski go chce i przychodzi do niego i wtedy mówi mu, że rzeczywiście daję ci kontrakt, załóżmy na półtora roku, a jak cię zwolnię, to muszę ci te półtora roku zapłacić. Natomiast często Legia nie musi takich rzeczy robić, tak mi się wydaje. Wiele klubów. Słuchajcie, normalne warunki są takie, że zawsze umowy można rozwiązać za porozumieniem stron. Oczywiście zawód trenera jest niezwykły, tym samym trenerzy wymagają takiego przynajmniej bezpieczeństwa, mogę sobie wyobrazić trzy miesiące czy sześć miesięcy. Powiecie, że w zachodnim futbolu też tak to wygląda. Oczywiście, że tak to wygląda, natomiast, natomiast to też jest do dyskusji, czy to jest właściwe.
Zasadne, normalne. W polskiej rzeczywistości tak czy inaczej często brakuje pieniędzy. W L w sercu znalazłby sobie pracę, odpuścił pensję w Legii. Słuchajcie, to nie jest takie proste. No na koniec po pierwsze dostał szansę, dostał mały kontrakt. Później jak prezes postanowił mu dać drugi kontrakt, no to warunki znał, prawda? To są warunki negocjowane przez obie strony i warunki podpisane, więc jak to mówi stare rzymskie przysłowie, pacta sunt servanda. Natomiast co do Legii dzisiaj, mecz dużo słabszy, jeśli chodzi o Flarę, Florę Tallinn niż ten na Łazienkowską. Tam się poczuli absolutnie w mocy tworzenia, tworzenia gry, przeszkadzania Legii. Bardzo robili to skutecznie, bardzo umiejętnie, bardzo ciekawie. Tutaj oczywiście Legii ten mecz czasami wymykał się spod kontroli. Końcówka pierwszej połowy to tam drżałem kilka razy, bo rzeczywiście było niezwykle. W przerwie spotkania na parkingu gdzieś po trasie tutaj przed Częstochową chyba spotkałem Piotrka Kuźmińskiego, także niezwykłe z synem. Utrwaliliśmy to spotkanie, jest w mediach społecznościowych na Twitterze. Sympatyczna fotka ludzi, którzy żyją piłką, a ja tak wkręcony jestem, że jeszcze absolutnie, absolutnie oglądam, staram się oglądać każdy mecz. Może nie oglądam każdego meczu, ale prawie każdy mecz polskiej drużyny w europejskich pucharach. I po Legii powtórzę to, co mówiłem po Bodo Glimt, ale też wydaje mi się, że tak jak z Bodo Glimt, to były mecze rozegrane na warunkach Michniewicza, to tutaj też w dużym stopniu Michniewicz zagrał tak, jak chciał. Kontuzja Kapustki utrudniła mu sytuację, ale to zestawienie Lopes, Emreli, Luquinhas. Emreli jest bardzo mobilny. Lopes też zaskakująco mobilny. Może Lopes nie ma takiego tworzenia gry, ale potrafi dośrodkować, potrafi wykończyć akcję. Na pewno oddajmy mu, że on był mega skuteczny, bardzo pomógł Legii. Strzelając bramkę w doliczonym fragmencie spotkania na Łazienkowskiej i strzelając tutaj zwycięską bramkę po pięknym dośrodkowaniu Juranowicza. Luquinhas to jest perełka. Tego piłkarza oglądam z wielką ochotą. Myślę, że na tego piłkarza będzie się chodzić w Ekstraklasie. Pytanie, jak długo jeszcze, bo to jest chłopak rzeczywiście, który ma walory niezwykłe do tworzenia gry, do pokazywania się, do brania na siebie gry, do tego, że rywal go fauluje. Coraz więcej jest też pożytku z jego działań meczowych. To też jest chłopak, który absolutnie dojrzewa. Portugalczyk Luquinhas to jest klasa.
Z, z powodu braku Kapustki obok Martinsa w środku pola zagrał Josue i też widać, że ten chłopak ma umiejętności. W moim przekonaniu dzisiaj Josue grał lepiej niż Martins. Co do bocznych wahadłowych piłkarzy. Ten mecz nawet z mistrzem Estonii potwierdził, że tak jak mają walory ofensywne Juranowicz i Mladenowicz, tak mają ogromne problemy w grze defensywnej. Absolutnie najgłośniejszym piłkarzem Legii dzisiaj był Artur Boruc. To jest, to jest prawda. Witam, fajny piłkarz ten Josue. Witam wszystkich. Niech Pogoń wyszarpie awans, bo w kolejnej rundzie ma słabszego rywala. Odnosicie się do już jutrzej, pojutrzejszych meczów, bo to pojutrze, w czwartek, kolejne starty w Europie i Pogoni, i Śląska, i Rakowa. Absolutnie będziemy to śledzić. Natomiast ja dzisiaj skończę o Legii, nie będzie długo, bo muszę przygotować jeszcze pewne rzeczy. Więc powiem wam tak, po pierwsze obrona dalej niepokoi. Jędrzejczyk, ta główka przegrana w pierwszej połowie. Wieteska dzisiaj zagrał z kolei profesurę. Raz źle obliczył tam odległość i rzeczywiście było troszeczkę gorąco. Na linii był na szczęście jakby działanie też Artur Boruc, bo poza bramką. Natomiast tak to interweniował kapitalnie, skutecznie. Dzisiaj grał naprawdę najlepszy mecz od kiedy ja pamiętam, jeśli chodzi o Legię i Wieteskę, Wieteskę i Legię. To był rzeczywiście gwarant tego, żeby wyczyścić przed pole bramki Artura Boruca parę razy. Hołownia na początku trochę nerwowy, później gdzieś zniknął w tym, w tym meczu. No i Boruc, o tym mówiłem, on czasami przemawia na Instagramie, czasami przemawia na boisku, przemawia do swoich kolegów, także ma sporo do powiedzenia i bardzo dobrze. Bo słuchajcie, na koniec jest coś takiego, że jest rola liderów, którzy muszą jakby brać odpowiedzialność, którzy muszą wpłynąć na innych, którzy mm, mają świadomość tego, o co toczy się ta gra. Ta gra dzisiaj pozwala Legii odetchnąć. To jest absolutnie czas teraz dyrektora Kucharskiego i trenera Michniewicza i prezesa Mioduskiego, żeby poukładać jeszcze tę Legię. Czy Legia jest na straconej pozycji z Dinamem Zagrzeb? Oczywiście, że Dinamo Zagrzeb jest faworytem. siedemdziesiąt do trzydziestu, taka jest moja prognoza na ten dwumecz z mistrzem Chorwacji. Nie mam co do tego wątpliwości, że tamta drużyna będzie grała piłką. Dwa razy wygrała z Omonią Nikozja, z Omonią Nikozja Henninga Berga, z którą Legia, pewnie słabsza Legia rok temu, odpadła. Natomiast, natomiast wydaje mi się też, że tak jak z Bodo Glimt, absolutnie z profesorem Jastrzębskim myślę, że Czesław Michniewicz wypracował przygotowania, żeby ta forma już pierwszy jakiś taki mini szczyt formy przyszedł na rywalizację z Bodo Glimt, bo było zagrożenie odpadnięcia z mistrzem Norwegii. Ja nie mówię, że Legia absolutnie lekceważyła mistrza Estonii. Jestem przekonany, że tak samo poważnie traktowała mistrza Estonii. Natomiast widać było, że trochę przysiadła fizycznie, stąd absolutnie świadomie Michniewicz nie wystawił pięciu piłkarzy w spotkaniu z Rakowem Częstochowa i zrotował cały skład, jeśli chodzi o Wisłę Płock. Jestem pewny, że on to roz-, rozgrywa patrząc na obciążenia, na badania, na przygotowania. To jest po prostu trener, który myśli, jak to zrobić, żeby było lepiej, a nie gorzej. I cztery zwycięstwa w kwalifikacjach Ligi Mistrzów przyznają mu rację. Tylko w kwalifikacjach Ligi Mistrzów, aż w kwalifikacjach Ligi Mistrzów. To był w ogóle, czytam na L W, to jest konto na Twitterze kibica Legii, który pisze, że trzydziesty ósmy mecz Czesława Michniewicza jako trenera Legii zaledwie cztery porażki, dwadzieścia pięć wygranych, dwadzieścia czystych kont. I brawo, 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 mamy trenera. I to jest w jakimś stopniu pokazuje, jaki jest warsztat Michniewicza. On też, zobaczcie, jak ostrożnie wprowadza do składu nowych piłkarzy. Oczywiście to szaleństwo z Wisłą Płock, ale szaleństwo na zasadzie spróbujmy, dajmy szansę, niech zagrają, niech się pokażą, niech się wykażą. To są zawodowcy wysoce opłacani albo utalentowani, więc warto sprawdzać ich co do naszej P K O Bank Polski Ekstraklasy. Natomiast jeśli chodzi o rozgrywanie tych meczów w Europie, ta przewidywalność składu, ta liczba zmian, zobaczcie, pierwsza zmiana to jest dopiero siedemdziesiąta pierwsza minuta, Pekhart za Emrelego, druga zmiana to jest Slisz za Lopeza w osiemdziesiątej trzeciej minucie. A więc to jest absolutnie zgrywanie drużyny. On po prostu uważa, że siła do drużyny to też jest zgranie, to też jest harmonia, to też jest działanie, to też jest zrozumienie, to też jest granie, jeśli chodzi o formację. To jest po prostu gość, który myśli, jak to wszystko rozegrać, przygotowuje tę drużynę treningami też do tego, przygotowuje meczami, zgrywając tę drużynę. No i kwestia jest oczywiście rozegrania tego w rywalizacji na tle choćby Ekstraklasy, żeby też nie tracić punktów w Ekstraklasie. Lopes skuteczny, Boruc najgłośniejszy, Wieteska najlepszy, taka jest moja prawda futbolu na dzisiaj. Co do premii, jeśli chodzi o Legię, to prawie trzy miliony euro jest za awans do Ligi Konferencji, dokładnie dwa miliony dziewięćset czterdzieści tysięcy. To zobaczcie, Liga Konferencji to jest liga, do której Legia może trafić. Na, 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 na pewno zagra jesienią w pucharach i to jest wielki zysk. Ale gdyby tylko trafiła do Ligi Konferencji, to trzy miliony euro prawie na stole, plus premie, kolejne, plus marketing pool, et cetera. I to się kręci sześć terminów i maszyna gra. Gdyby trafiła do Ligi Europy, to jest trzy i pół chyba miliona euro jest premii za awans do Ligi Europy, a więc UEFA tak bardzo nie różnicuje Ligi Europy i Ligi Konferencji. No oczywiście Liga Mistrzów jest marzeniem, to jest, to jest chyba piętnaście czy szesnaście milionów euro za awans do rozgrywek grupowych. Ja już nie mówię marketing pool i tak dalej, i tak dalej, bo to by było bajka. Zapowiada się jesień Czesława Michniewicza, człowieka, który zapanował nad tą legijną materią. Pokazuje, że myśli, że przewiduje, że rotuje, że dobrał taktykę i, i teraz prawdziwy wielki sprawdzian z Dinamem Zagrzeb w dwumeczu. dziewięćset tysięcy euro więcej za fazę grupową Ligi Europy. No, okej, to jest tro, trochę więcej, coś mi się nie wydaje, ja to jakoś te liczby dzisiaj nawet widziałem, ale, ale okej, no to i tak za Ligę Konferencji jest prawie, prawie trzy miliony euro. Myślę, że Michniewicz w Rotundzie jest taki materiał na P K O Bank Polski koncie YouTube'owym, który miałem przyjemność nagrania w Rotundzie w grudniu, w listopadzie albo w grudniu, powiedział, on tu przyszedł do Legii, żeby awansować do Ligi Mistrzów. Podąża, podąża i to bardzo cieszy, naprawdę we wszechmiar cieszy, jeśli chodzi o polski futbol. Ja już powoli kończę. Bardzo dziękuję. Zalajkujcie, jeśli się podobało, subskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczki, będziecie na bieżąco. Skład Legii nie, niestety zbyt kiepski na grupę Ligi Mistrzów. Słuchajcie, tu na koniec jest trochę tak, że czy zbyt kiepski, obrona jest kiepska, to powiedzmy sobie szczerze, albo inaczej, problematyczna, tak? Bo Hołownia uczy się tej roli, Wieteska dzisiaj dobry, ale czasami słabszy, Jędrzejczyk to albo fauluje, albo popełnia pro, pro, proste błędy, albo gra profesurę, więc stabilności szuka przez zgrywanie tych piłkarzy Michniewicz. No Boruc jest gwarancją, czterdziestojednoletni Boruc nie tylko krzyku, ale też umiejętności. Gra na dwójkę, dwie szóstki, Martinsza i Slisza, albo Martinsza i Josue, jak dzisiaj widzieliśmy, ale ci wahadłowi też bardzo często zagubieni są w defensywie. No to trochę martwi, natomiast nie ma co ukrywać. Powiedzmy to sobie szczerze, ja już tu mówiłem o autobusie w kontekście rewanżu z Bodo Glimt. Ja myślę, że jak trzeba będzie, to Czesław Michniewicz zastosuje autobus, jeśli chodzi o awans do Ligi Mistrzów. Zalajkujcie, jeśli podobało. Bardzo dziękuję.